Siemanko. Dzisiaj trochę inaczej. Nie o Cosworthie, nie o Escorcie. Prosiliście, więc pierwsza prezentacja. 850 Volvo. Taki kredens, dziadkowóz, ale wszystko się zmienia, jak się patrzy na tą literkę. Magiczną literkę R. Nie będę się teraz bawił w motoznawcę, ale kilka słów można o tych ciekawych modelach powiedzieć, bo w 1995 roku Volvo sobie wymyśliło taką wersję T5R. Miała silnik 2.3, 240 koni, 330 N. To i dzisiaj to może nie robić wrażenia, bo taki Escort miał nawet mniej, ale wtedy taki kredens jeszcze w żółtym kolorze, na takich fajnych siedemnastkach tytanowych, z ogromnym pługiem z przodu, no robił trochę wrażenie. Było to trochę coś innego. Takie jedno z szybszych wtedy kredensów. W 96 roku wypuszczono 850R. No i takie właśnie auto jest już tutaj Wam prezentowane. Troszkę zmieniono wnętrze, bo inaczej przeszyta była Alcantara, były inne felgi, wolansy, siedemnastki, których poszukuję, bo moje są szesnastkami, śmigłami okropnymi. Znaczy felgi nie są złe, natomiast no, nie pasują akurat do tego modelu. Chciałbym tutaj w oryginale zachować to auto. No i nie mam tego pługu, przez co w zimie nie mogę brać dofinansowania z urzędu za odśnieżanie ulic. To auto kupiliśmy ze znajomym wiosną jakoś. Kupiliśmy go za czapkę gruszek. Dlaczego? <laughs> Odpowiedź jest tutaj. Stało się tu kuku. Właściciel wymieniał zbiorniczki, wymieniał nagrzewnicę, a powód przegrzewania się i wysokiego ciśnienia był gdzie indziej. Pewnie uszczelka poszła, albo nawet pękła sobie głowica. Na tyle zgrzał to auto, ciągnąc przyczepę, że po prostu się wszystko tutaj usmażyło. Cały silnik jest do wywalenia. Jest już on częściowo rozebrany, przygotowany do wyciągnięcia. Jak widzicie, łapy są poodkręcane. Kupiliśmy dawcę. Kupiliśmy dawcę. Tu jest silnik też już przygotowany praktycznie do wyciągnięcia. Trzeba je zamienić tak. Pyk! I już. No nie tak pyk. <laughs> Trochę tego jednak przyrządowania tutaj jest. Przy okazji będzie trzeba zrobić rozrządy, świece, kable, paski, jakieś takie inne rzeczy, przejrzeć też to wszystko.
Nasze silniki to 2.0. Dlaczego 2.0, a nie wspomniane 2.3? Bo to jest wersja na Włochy. Nie wiem, czemu Włosi sobie tak wymyślili, ale to chyba jakieś normy ekologiczne albo podatkowe zmusiły Volvo do tego, żeby na ten rynek oferować taką mniejszą pojemność. Dzisiaj to już jest tak znane wszędzie, bo wszędzie silniki są coraz mniejsze, dodaje się tylko turbo i inne. O ile 2.3 miał 240 koni, to 2.0 ma 211, 226. W RC chyba miał 226, jeśli dobrze pamiętam, no albo 211. Auto też na turbinie. W T5R była to 15, w RC była już to 16, w 850. Co do mojego konkretnie egzemplarza, no jest tutaj maska trochę podrdzewiała w takim newralgicznym punkcie, no ale ta jest znowu ładna, no ale to trzeba znowu przemalować. Ta lampa ma kuku, nie ma wycieraczki, zderzaka szukamy, tutaj znowu nie ma wycieraczki, trochę rzeczy jest z tego dawcy. Ten błotnik jest przejechany, jak zresztą cała strona. Cała strona, to auto też było malowane, tak jak wszystkie auta w Polsce. Drzwi do wymiany, drzwi się wymieni, błotnik się też wymieni. Najgorzej będzie tu, bo trzeba to jakoś dobrze wypchać i jak najmniej szpachli, żeby tutaj poszło. Trzeba przykleić lotkę i chyba wymienić tą klapę, bo ona ma jakieś takie tutaj punkty brzydkie. Zderzak też do malowania. No i środek. Środek po prostu to była tragedia. Wszystko jest zapuszczone, brudne. Cały środek został już wyciągnięty, została mi tylko kanapa. Jej nie muszę wyciągać, w sensie oparcie. Widzicie, tutaj jest ta, w środku jest alkantara, na zewnątrz jest skóra. I o ile w fotelach alkantara jakoś przeżyła, o tyle skóra jest w agonalnym stanie. Dokupiłem drugi komplet, cały w skórze. Mam nadzieję ściągnąć z tego skóry i poszukuję tapicera, który też by się zajął jakby całym tym wnętrzem, żeby te przednie fotele jakoś oprzeć. Kanapa jest chyba do uratowania, spód też jest do uratowania. Trzeba to wyprać, trochę pokolorować, jakoś to będzie. Czemu nie ma tutaj dywanów i wygłuszenia? No wspominałem już, że lało się z nagrzewnic. Wszystkie wygłuszenia wciągnęły sporo tego płynu. Wszystko było mokre, zgniłe. Tutaj po prostu jak wyciągnąłem, to kałuża stała. Z tyłu też tam, nie wiem, jakaś kawa, piwo, to wszystko było rozlane, śmierdziało i w ogóle. Zresztą widać, jak tutaj jest brud i syf. Mój znajomy, który kiedyś serwisował to auto w warszawskim Volvo, <laughs> powiedział, że nikt, jak to auto przyjeżdżało na serwis, to nikt nigdy nie chciał się do niego dotykać, bo Takim grzybem i wszystkim zalatywało. Także całe wnętrze jest praktycznie do wyciągnięcia. Jeszcze pozostała mi tutaj podsufitka. Deski może nie będę ściągał, a może będę ściągał, bo też chcę się tam dostać do nagrzewnicy, bo ono oczywiście dalej cieknie. Kierownicę trzeba oprzeć. No i ogólnie sporo jeszcze pracy. Do poprawy jest zawieszenie, hamulce, to wszystko też jest do przejrzenia. Koła do zdobycia, zderzak, tak jak wspomniałem, do zdobycia. No i ten silnik do przełożenia też, do wyremontowania, do przejrzenia, żeby to wszystko ten... No i lakier. Lakier. Nie wiem, czy w końcu jak będziemy malować te wszystkie elementy, to czy całość też nie będzie pomalowana. To na tyle chyba o tym egzemplarzu. Jak mi się coś przypomni, to może jeszcze dogram, albo jak będzie coś tutaj robione przy nim, choć nie, chyba nie prędko, to dodam. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Jak się Wam podobało, to zachęcam do lajkowania. Cześć!